Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, gdzie dzisiaj lecimy i testujemy skrzynkę, którą już miałem dawno przetestować, no ale nie miałem funduszy na nią. Wild Close Case, tylko że na zboostowanym trybie. Ma ona tutaj moim zdaniem potencjał, jak będzie dawać, wszystko zoba- zobaczymy, ale przed tym standardowo w tym odcinku macie do zgarnięcia tutaj takiego skinka, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu, a dla wpłacających trzepaków z moim kodem oczywiście mam tutaj dwa konkursy na dwa skiny, więc jeśli wpłacacie, macie tu ponad dwieście złotych do zgarnięcia. Życzę oczywiście powodzenia i dziękuję ślicznie. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. A ja biorę się tutaj za sprawdzanie tej skrzynki. Zobaczymy, czy moje przeczucie tu jednak było dobre, czy nie. Daję tryb zboostowany i daję też od razu trzy skrzynki. Nie będziemy tutaj przedłużać, otwieramy na szybko. Yy, I co? cztery tysiące pięćset jednym kliknięciem. cztery tysiące pięćset. O kurcze! Ile to? Ty. Te skrzy... Te rękawice są takie tanie? Kurwa, ja myślałem, że ja bank rozbiłem. Ty, tanie! trzy tysiące sześćset. Emerald... Ja nie wiem, czy one tak w cenie? Mi się zawsze wydawało, że one są mega drogie, one, ale one są przepiękne, tak szczerze. Jedne z tak... O Jezu, jak tutaj znowu drugi raz zabrało. Trzeci raz. Zabrało. A nie, teraz tu ładnie, no ale i tak zabrało. Rękawiczki fajne dało za trzy tysiące złotych, ale to i tak niestety na minus. Teraz też zabiera. Oj, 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 oj. Panie Adiksoon. Chyba jesteśmy w dupie. Kolejny raz zabiera. Proszę państwa. O dobrym dropie tutaj nie ma na razie co gadać. Oj, jest Fate. O kurcze, cztery tysiące tutaj. No i to jest w końcu dobre rozdanie. No takie rozdania ja tu rozumiem, nie? I teraz? Ile? Ile to warte? Wszystko? No też minusik, no i minusik też chyba w naszym ekwipunku, dokładnie. Niestety. Przetestowana została tu od góry do dołu, Pandorek żadnych nie trafiliśmy, no i dajmy jeszcze raz tutaj się roz... A jeszcze raz. Tryb zboostowany, Pandorki, no daj Pandorkę, Pandora siedemdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy złotych, nie? Uwaga. O Boż. Tragiczne pierwsze rozdanie, tak jak wcześniejsze w sumie. Daj, okej, dobra, tu może być fajnie, tu przyjemnie.
Kurcze pieczone, no nieprzyjemnie. Na minus. Może tu jakieś do, do dobre stany muszą się trafiać, bo takie... O, o, tak jak właśnie te. I, idealnie, idealnie. Dawaj, dawaj, dawaj jeszcze coś. Jakieś drogie byś zarzucił tutaj za dziesięć kafli, to by było pięknie, ale nie chcę. Dobra, znowu na plus. O! O, ile to? Kurczę. A nie, pięć ty... O kurczę! pięć tysięcy trzy... No teraz to ja takie dropy to rozumiem. I ostatni raz. Okej, też chyba ładnie, też chyba elegancko. No elegancko, ty! Teraz druga... No i wróciliśmy! No praktycznie wróciliśmy! Praktycznie wróciliśmy! To do trzech razy sztuka? Dobra, dajmy sobie do trzech razy sztukę, nie? Dawaj, coś, coś tutaj, coś zaczęło sypać. Pięknie! Sport Glovesy! One są chyba drogie. Kurde. Ale dobra, patrzcie tu. To znowu dało, znowu dało. Udało, tutaj zabiera, chociaż te nie wiem ile te są warte. Zabrało, zabrało. Niestety. Kurczę, chyba zaczyna się zła passa. Nie wiem, czy nie wychodzić. Jeszcze raz, spróbujemy. Niebieściutkie poligony, może być spoko. Elegancko, no nawet spoko, nawet spoko. Dobra, to jeszcze raz w takim razie. Tutaj przeleci. O kurde, przeleciało, przeleciało. Elegancko. Elegancja Francja, pyk. O, te zielone. Śmieciarskie. No i to zabrało, no i ostatni raz, no ta rozdanie trzecie takie kurcze. Chyba już niepotrzebne. Chyba już niepotrzebne. Ja pier... No to trzeba znowu się odkuwać. Pościgi, wybuchy, wzloty, upadki. Jak to się mówi? Lecymy. Nie, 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 czekaj, czekaj, co ja daję, co ja daję? Co ja tutaj dupię? Nie, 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 czekaj, czekaj. Spokojnie. Dobra, coś takiego. Utwórz. Robimy bitwę. Dodajemy bota. Bez bota nie robota. Rosso tutaj do nas dobił i czy nam zwróci za to stracone? O kurcze. O!
Co tutaj wleciało w moje rączki? Śmieciarskie. Dobra. Jeszcze dwie. O kurcze, co tutaj sypie? Pięknie, ale bitwa dobra, ty. I taki profit to ja rozumiem. Taki proficior to ja rozumiem. No i mamy pierwsza bitwa zaliczona. To sobie damy jeszcze jedno, jeszcze jedno, ty, jak syp. Mocna, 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 mocna ta skrzyneczka. Tak jak myślałem, tak jest. O, jeszcze jedna. Ostatnia. Ostatnia z tą skrzynią. I nie szarżujmy już tak za bardzo. Jeszcze tą wygramy i będzie gigantyczny proficik. Let's go, let's go. Dzisiaj tylko jedna bitwa wygrana. Może jeszcze druga tutaj wleci. Kto droższe? On droższe, ale dobra. Sytuacja jest podobna. Śmieciarskie dostał. Ale my tu mamy za dwa kafle. Panie kolego i kolejne. A, no i to są te tanie. Ja pierdzielę. Myślałem, że to za cztery kafle. Oj, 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 oj. Ma wygraną jak na razie, ale to jest do odkucia. No dawaj, dawaj, ostatnie. Nie, nie, zwiększył, dawaj, teraz, teraz coś musi drogiego. Jest, o nie, nie jest. Nie jest, nie jest, nie jest. Dostał wajsy na sam koniec. Kur... Dobra, ostatnia bitwa. Ostateczna. No skrzyneczka została tak zerżnięta przez nas, że teraz dodaję bota isamu i trafiamy Pandorę. My name is Stewart. Let's go. Give me. Give me this. Let's... Nie. Trzy tysiące. I kolejne. Ja pierdzielę. I ostatnia skrzynia. No skrzyneczka ogólnie ma potencjał. No każda bitwa, zwrócone pieniądze i to naprawdę duże. Pojedynczo też fajnie dawało. To co chcieliśmy, to przetestowaliśmy dalej. Chyba nie ma co szarżować. Jesteśmy na takim minusie, że to jest głowa mała. Ja wam bardzo dziękuję, widzowie, ślicznie, że oglądacie ten odcinek. Pamiętajcie kod adiksoon, kocham was. Nara.